Jak zrobić prostą i szybką surówkę do obiadu w kilka minut? Pokażę Ci prosty przepis. Potrzebujesz główkę kapusty, a tak w ogóle pół główki kapusty. Musisz ją oczyścić z liści, przekroić na ćwiartkę. Jak mamy już przepołowioną, zabieram deskę i będę szatkował. Możesz to zrobić nożem, ja mam taką szatkownicę, będzie prościej. Teraz kroję ogórka. Ogórka kroję w plastry. Dodajemy ogórka.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest projekt Trampolina Sukcesu Kobiety rozwijają skrzydła w życiu i w biznesie. Dołącz do zamkniętej grupy na Facebooku Kobieto rozwijaj skrzydła zarówno w życiu, jak i w biznesie.
Ja mam takie nierówne ogórki, ale one są ode mnie z ogródka, więc są wyśmienite
I własne.
i własne. Teraz kroimy rzodkiewkę, też w talarki. Do surówki dokładamy rzodkiewki. Teraz kroimy czerwoną cebulę w takie talarki również. Dokładamy cebulkę. Ja mam czerwoną, ty jaką chcesz. Teraz kroimy koper. Koper wcześniej już umyłem. Dokładamy koper. A teraz najważniejszy składnik, sos, który uszlachetni naszą surówkę. Do sosu wyciskamy cytrynę. Przelewamy cytrynę do naczynia. I teraz przeciskamy czosnek. Ja mam takie fajne urządzenie. Teraz dodajemy łyżeczkę cukru. Dodajemy oliwę. Trochę pieprzu.
Czyli pół łyżeczki pieprzu.
Pół łyżeczki soli. Wszystko dokładnie trzeba wymieszać. Dodajemy sos. I teraz wszystko trzeba wymieszać. I voilà! Suróweczka gotowa.
W kilka minut.